Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, z tej strony Wasz ulubiony Jupiter, czyli ja, WEŁSKYY. Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ta regularność jest, ale taka no, bez, wiecie, jakiegoś samozaparcia, tak żeby było faktycznie równiutko co te 2-3 dni. No nie udaje mi się, ale staram się dla Was specjalnie. Witam Was w kolejnym odcinku. Jak ktoś nie oglądał poprzedniego, może oczywiście nadrobić i sobie obejrzeć. Jak widzicie, dziś jest tyle, ile było. Na sam start oczywiście przypomnę, że jeżeli chcecie sobie wypróbować, to musicie mieć 18 lat. W ogóle najlepiej, jeżeli nie macie 18 lat, to nie oglądajcie tego filmu. I na sam start przypomnę, że Upgradera ani innych tutaj wymienionych gier na tej stronie nie zobaczycie, a i ja to widzę, ponieważ korzystam z maszyny wirtualnej nagrywając dla Was odcinki, a że serwery są nie w Polsce, no to ja to widzę, wy tego widzieć nie będziecie, kochani moi. No i jak tutaj jest baner na samej górze z moim kodem dolar na start i 15% więcej przy każdym doładowaniu z kodem promocyjnym. Możecie go wpisać tutaj, kiedy chcecie doładować konto na stronie i wybieracie metodę płatności. Dajmy na to na przykład Blik, tutaj jest miejsce na wpisanie kodu. Wpisujecie sobie właśnie WEŁSKYY i bonusik będzie wasz. Można to również wpisać tutaj, o właśnie tu. I tu też. To są chyba dwa sposoby na aktywację tych kodów promocyjnych. Nie wiem, co wypróbujecie, to wam na pewno zadziała. Myślę, że standardowo zaczniemy od darmowych skrzynek za levele, jak zawsze. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku w ogóle skupimy się, myślę, że głównie na skrzynkach eventowych, no bo po to ten event jest, żeby go tutaj obczajać. No, jak zwykle 11 groszy. Myślę, że bez zaskoczenia. Zawsze jakieś tam dodatkowe parę groszy nam wpadnie. Nie jest to jakaś duża różnica, ale proszę, kolejne 11 groszy. Trzecia skrzynia darmowa, co 24 godziny wystarczy, że sobie dodacie do niku odpowiedni tag i wszystko będzie hulać. Kolejne 11 groszy. Ciekawe. No i czwarta skrzynka, ostatnia, bo kolejną odblokujemy po wbiciu 60 levela. Jak na razie to widzicie, mamy 43, więc troszeczkę ok, 79 groszy, mogło być gorzej, mogło być lepiej. Zanim przejdziemy do tych eventowych, sprawdźmy w ogóle, czy coś tu się zmieniło, czy są może jakieś nowe, o których ja tutaj nie widziałem, których jeszcze nie testowałem. No raczej nie. Znaczy są skrzynki, których nie testowałem, ale te skrzynki są tutaj, ale nas na nie nie stać póki co, więc my sobie je odpuścimy. Naprawdę chciałbym pootwierać te najdroższe, o na przykład te Butterfly Knife, na przykład case.
No słuchajcie, no jest jak jest. Trzeba się zadowolić tym, co się ma. Mam wrażenie, że się cena zmieniła chyba tej skrzynki, bo chyba była tańsza. No cóż, 3 sztuki na start, nie ma co przedłużać, bo już się wystarczająco długo czekaliście. Oj, myślałem, że na start nam wyleci neonowa rewolucja, ale niestety tak się nie stało. 22-27, czyli lekko w plecy. Otwórzmy sobie drugi raz, po czemu by nie... O, wypadła neonowa rewolucja. Przewidziałem. Dzięki, 1816 zł w jednym skinie. No te skiny absolutnie nie, ale neonowa rewolucja tak. No to na trzecią nóżkę, prawda? Otwierając skrzynki eventowe oczywiście otrzymujecie te punkciki, które później możecie sobie oczywiście je wymienić. No tutaj dostaliśmy 6 zł, więc to nie jest to, czego my tutaj oczekujemy, więc przejdźmy do następnej po 3 sztuki. 55-50 na pierwszy ogień i na pierwszy ogień mamy raczej minus. Dokładnie, to dość mocny. Druga próba tutaj. No chcemy potestować, żeby sprawdzić, czy to ma sens. No dwie dychy. No do 3 razy sztuka, jak to mówią, chociaż pewnie skończy się na tym, że będzie do 5. Za pierwszym razem nam się poszczęściło, bardzo blisko tej Mecha Industries. 15 zł, no dam ci jeszcze szansę, ale tych szans nie będzie wiele. Asimov jakby tu wpadł, to byłoby lepiej. Tutaj same Ticket to Hell i cały czas dwie dychy. No ostatni raz, ostatni raz. Levelek przynajmniej dobiliśmy. No ten bajonecik i te AWP tutaj co były, były ciekawe. 57, czyli teraz na 0, czyli tak jakby i tak jestem na minusie. Winter Blade, kochani moi. To może na początek pojedynczo... A zapomniałem, że przecież tu jest tryb kurde Joker i można jedną skrzynkę za 300 otworzyć. Ja zapomniałem, że to tu istnieje, widzowie, przecież to jest wow, dobra. Zapomniałem, że to istnieje, w ogóle nie używałem chyba na żadnym odcinku tego. Tylko że Joker wiadomo, no więcej kosztuje, bo to jest tam równe szanse na każdego skina w skrzynce, więc to jest, wiecie, dosyć ryzykowna zabawa. 22, no nie, no nie, nie róbcie sobie jaj ze mnie. Jak na razie z najtańszej skrzynki wypadł najlepszy skin, to jest gówno absolutne. Ile Joker kosztuje tutaj? 1139, no mają rozmach. Myślę, że jak już się pobawić w Jokera, to w skrzynki, które są tańsze, bo 95, a ile my za to dajemy? 164. No, to nie jest inwestycja, która się zwraca, Znaczy zwróciło nam się sporo w sumie przy jednym otwarciu. No nie, no nie, no nie, 62. No tak nie może być. Musisz nam dać coś więcej. I sorki, że ten odcinek tak późno wleciał. Chyba że nie wleciał dzisiaj. Nie wiem, jak wleciał, to wleciał. Jak nie, to wleciał jeszcze dzień później. Ale raczej będę się przymierzał do tego, żeby raczej wleciał jeszcze tego dnia. I postaram się, żeby tak właśnie było. 320 zł tym razem. No to już jest poważny pieniądz. Na zero, ok, dam ci szansę jeszcze, bo na zero. 2900. Budżet szybko się... No, spodziewałem się, że tak będzie. 223, dobra. Ostatni raz. Ostatni raz. Case Hardened chyba byłby lepszy. Myślę, że zdecydowanie. 164, jak ta skrzynka się nazywała? Sled Squad? No i to była, dobra, to ta, tylko tutaj 3, ale pojedynczo, bo ona kosztuje 200 za sztukę, więc a może na buście, czy to nam coś pomoże? No 3 razy szybsza animacja otwierania po prostu jest. 21 zł, absolutnie nie. 272 zł, czyli tutaj był zwrocik, no to jeszcze trzeci raz i niecałe dwa koła tylko. I to jest chyba ten sam skin, tylko tańszy. No dobrze, ile na Jokerze ta skrzynka kosztuje? 150 zł. Myślę, że idealnie. Ta nieco droższa, która jest normalnie po 18, na Jokerze kosztuje 373. Myślę, że możemy się tymi najtańszymi tak pobawić. Na Jokerze za 150 PLN-ów. Pit Viper, no nie. Po prostu 2,43 to ja to nawet... Jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie róbcie jak ja. Wicked Sick czy Pit Viper znowu. No nie, no lekko lepiej, ale 15 zł, no. Do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Zdecydowanie nie. 72 zł. To i tak nic nie zmienia. No to co wy na to, żeby tutaj, o, raz. To jest zupełnie nieopłacalna inwestycja. Ja teraz więcej tracę niż zdobywam. Mecha Industries jest, tylko w dobrym stanie. 915, ok, mogło być gorzej. Mamy 700 zł, to co wy na to, żeby przepierdolić je na bitwie. Bitwa za 10 koła, no sorry, ale mnie po prostu nie stać. Na czterech underdog lecimy, prywatna. Może nam się uda wygrać, może nie. Robimy bitwę, skrzynki od 40 zł, cena rosnąco. Chop Shop, kurde, no Silver Case. Dawaj Silver Case, Golden Roasta. Nie, nie chcę Desolate Space'a. Mamy 746, warto o tym pamiętać. Silver Elite.
Kowercik musi być. Kowercik to jest must have. Nie chcę Pragi, nie, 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 nie. Inne, inne, inne. Spicy Boom, Savage. Mamy już 322, kurde. 320, dobra, tak Spicy Boom. To Krakał 503, jeszcze 240, słuchajcie. Backdoor Access staniała, ona była równo za stówę, to pamiętam doskonale. Master Guardian i jeszcze coś za 120, jeszcze coś podobnego. Neonor 756, fuck, nie stać mnie. To coś delikatnie tańszego. O, coś takiego, 735, 10 skrzynek ideolo na prywatny underdog. Niech się dzieje co się chce, dodamy oczywiście bociki. Powinien wyszedć, co ja powiedziałem, wyjść. Powinien wyjść nam w miarę szybki i przyjemny odcinek. Dodajemy Bombadiego, dajemy, moi drodzy, Wallbanga i dajemy, moi drodzy, One Tapa. Niech będzie taka tutaj trójca święta, tak zwana. Oczywiście w żartach to mówię, jakby ktoś się nie skapnął. Underdog. Okej, pierwsza jest wygrana, ale różnice nie są duże. To chyba ja mam najdroższy skin. Oj, niestety tak, ale... No nie, to nie ja, ale dalej wygrywam, ale różnica pomiędzy dwoma botami tu jest bardzo niewielka. On tańszy. Wygrywam, ale bardzo niewielką różnicą. Fuck. Oczywiście to się może odmienić jeszcze, jeżeli pozostali dobiją do odpowiednich kwot, ale jaja to są. Nie, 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 proszę, nie chcę przegrać, proszę. Nie no, skin po złotówce, co to jest? Doładujemy portfela. Portfel albo jemu, albo Wallbangowi. No co z tego, że ja mam najtańsze, jak przegrywam, no teraz Wallbang wygrywa, Wallbang wygrał, dziękuję ślicznie. Zarobił sobie na nas 2100. My dostaliśmy z powrotem 314 i nasz obecny stan konta wynosi 4300, czyli w zasadzie zamknęliśmy się w tym samym co ostatnio, tak plus minus. I Mecha Industries jest dostępny, najdroższe. Czy jest, patrzcie, nawet neonową rewolucję byście sobie mogli wypłacić, gdybyście tego... A, w ogóle tak, ja mogę giveaway robić, ale to jeszcze nie dzisiaj. W sensie mogę, ale muszę się najpierw skonsultować, że tak powiem. Także jak będzie, to mogę zrobić max 5 giveawayów, ale na razie jeszcze to nie jest ten, to jeszcze nie jest ta pora, widzowie kochani. Także co, sprzedaj wszystko, no bo nie ma co tego kisić. I sprawdźmy, czy jest sens zużywać te 11 koła, czy może zużyć dopiero, pozbierać sobie i zużyć to wszystko na sam koniec, bo mamy opcję zbrojowni i zdrapek albo ranking, czyli ten, kto ma więcej, no to ten sobie coś tam wygra. No ja jestem No ja byłbym dość wysoko w tym rankingu. No ale oczywiście mi nie ma, bo ja nie jestem po to, żeby wam zabierać skiny. Także no co, tak się skończył dzisiejszy odcinek. Nie było źle, ale szkoda, że ta neonowa rewolucja wypadła na początku odcinka, a nie na jego końcu. Generalnie nie było tragicznie, ale mam nadzieję, że poszło szybko. Przypominam, 18 lat musicie mieć, ktokolwiek z was by tam nie chciał sobie spróbować, choć nie namawiam, to możecie to zrobić oczywiście za darmo, całkowicie, wpisując ten kod promocyjny, darmowy, nie ten kod, <laughs> ten darmowy dolar i 15% więcej przy każdym doładowaniu. Także myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Postaram się następny filmik, nieważne z czego by był, nagrać, wrzucić trochę szybciej niż teraz. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.